Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach w ramach projektu Zielona Polska. W studiu gość Michał Wekiera, dyrektor generalny Polskiego Związku Przemysłu Motoryzacyjnego. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Porozmawiamy sobie o bardzo rzadko spotykanym temacie w przestrzeni medialnej, a myślę, że wyjątkowo istotnym, bo o recyklingu samochodów. Eee, co się dzieje z autami? Bo my myślimy o samochodzie generalnie wtedy, gdy chcemy go kupić. A później to już jakoś chyba nie za bardzo. Co się dzieje z samochodami e, po tym, gdy już ich nie używamy?
Pewnie większość myśli, że trafia sobie na jakieś złomowisko i w dużym błędzie nie jest, ale jest, jest to regulowane dość mocno i to już od dłuższego czasu. Są na to szczegółowe przepisy, które stawiają określone wymagania. Co z tym samochodem należy zrobić, jak on już, jak to mówimy, zakończy swoje życie. I wtedy trafia do odpowiedniego podmiotu, który musi podpowiadać, posiadać odpowiednie zwolnienia, odpowiednią infrastrukturę, który ten samochód demontuje. Część rzeczy trafia do powtórnego użycia, część trafia do przetworzenia, do recyklingu, stal trafia najczęściej do huty i mniej więcej tak to wygląda w dużym uproszczeniu.
Czyli to nie jest tak jak w amerykańskich starych filmach, gdzie trafiał cały samochód w jakąś kostkę, prasowało się go ze wszystkim, co tam w środku było i na półeczkę.
Może też tak być, dlatego że są różne techniki podejścia do, do tego demontażu pojazdów. Poza tą kwestią, że to oczywiście jest regulowane i coś trzeba zrobić, można powiedzieć, z tymi strumieniami odpadów, które powstają po, no bo tak jak tutaj pan redaktor powiedział, mamy kostkę, którą zbijamy, na tam są plastiki, jakieś tworzywa sztuczne i skóry, nawet płyny, inne rzeczy.
Mhm. Płyny.
Natomiast jeżeli mówimy o tej takiej kostce jak w amerykańskim filmie, to zanim takie coś się zrobi, bo taka też jest metodologia demontażu, można powiedzieć, tego pojazdu, to wpierw trzeba go osuszyć, bo na to osuszenie, czyli pozbawić go tych wszystkich płynów, oleje, czy płyny hamulcowe, czy wszystkie inne płyny, które znajdują się, czy też takie rzeczy jak na przykład płyny, które znajdują się, czy gazy, które znajdują się w układach klimatyzacyjnych i też, co jest bardzo ważne, jeżeli to jest pojazd zasilany na gaz, całkowite opróżnienie zbiornika, dlatego że taki zbiornik Taki zbiornik może eksplodować jak bomba, panie redaktorze.
No, żeby nie eksplodował przy zgniataniu.
Może być niesamowity efekt.
Czyli a, myśląc o takiej mniejszej stacji, to jak one, bo ja sobie myślę od tego, od tej strony ekologicznej, bo tak mi się wydaje, że te stacje muszą być przygotowane do tego, żeby tę ekologię mieć na pierwszym miejscu, żeby widzieć ją, no bo jak Wypuszczamy te wszystkie płyny, wyciągamy te gazy, no to trzeba odpowiednio zabezpieczyć, utylizować. To nie może przecież wsiąknąć w trawę.
No nie, oczywiście taka stacja musi spełnić szereg wymagań. Przede wszystkim w dużym uproszczeniu musi to być grunt zabezpieczony w taki sposób, żeby z niego nic nie ściekało. Bo oczywiście, że jeżeli taki samochód trafia do tego demontażysty, tak jak go nazwiemy tutaj, no to wiadomo, że to tych samochodów może być trochę więcej, więc to nie jest tak, że on od razu zosta-, jest do tego przetworzenia, osuszenia, tylko gdzieś tam stoi na jakimś placu. To nawet na tym placu, ten plac musi być utwardzony, muszą być tak zwane separatory, które spowodują, że jeżeli coś z tego samochodu tam wycieka czy coś, to nie spłynie to razem z deszczówką, tylko zostanie gdzieś w jakimś zbiorniku, którego potem możemy zabrać ten olej na przykład, który spłynął i go do odpowiedniej beczki przysłowiowo przelać. I podobnie te wszystkie płyny, one są zbierane w określone miejsca przy tym osuszaniu i potem oczywiście taki podmiot ma umowy z różnymi, różnymi innymi podmiotami, które odbierają różnego rodzaju odpady, czy plastiki, czy, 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 te, czy te metalowe, czy inne, chociaż najczęściej oczywiście te metalowe to często bywają transportowane do huty.
Części metalowe na przykład, tak.
Ale też wspomniał pan redaktor o bardzo ciekawej rzeczy, otóż o tym takim trochę nazwijmy to amerykańskim metodzie, czyli takiego niegłębokiego demontażu, czyli nie wymontowywania, tylko właściwie osuszenia, zrobienia z niego kostki. I najczęściej one trafiają do czegoś, co się nazywa strzępiarką, czyli takie urządzenie, które potrafi rozdrobnić na bardzo drobne elementy taki pojazd, cały taki samochód.
Cały taki samochód na takie mikroelementy?
I takie, ten zbiornik gazowy jest bardzo ważny z punktu widzenia tej strzępiarki, no bo oczywiście to, no, proszę sobie wyobrazić, że to jest urządzenie, które potrafi rozdrobnić taki samochód, no w części, no więc to jest potężne urządzenie, natomiast jeżeli tam by się znalazł zbiornik gazowy, który jest napełniony, to ja miałem okazję raz przy takiej strzępiarce być, ona jest wybuch nieprawdopodobny i jest zniszczone całe urządzenie. Także to jest, tutaj o ten element trzeba zadbać, a poza tym też te strzępiarki mają różnego rodzaju urządzenia do separacji tych odpadów. Na przykład magnesami możemy wyciągać te metale, które reagują magnetycznie, potem jakieś, czy wydmuchiwać jakieś pianki plastikowe, różne inne rzeczy i potem potrafią się te poszczególne rzeczywiście odpady, te strzępy, które powstają z tego pojazdu, segregują się prawie, prawie magicznie, można powiedzieć.
Segregują się tak magicznie?
Oczywiście no, chemia i fizyka tam działa, tak?
I to jest...
Czyli wykorzystanie odpowiednich zjawisk fizycznych. Natomiast trochę to tak wygląda, jakby powiedział magicznie, że wpada kostka i wypada, a tu plastik wychodzi, a tu metale żelazne, a tu nieżelazne, więc to potrafi tak być nawet.
Ten recykling to jest, to jest skomplikowana sprawa?
Jest to bardzo skomplikowana sprawa, dlatego że no, w samochodzie jest bardzo dużo różnego rodzaju materiałów, no więc rozdzielenie tego, przetworzenie tego to jest trudne, ale też nie powiedziałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Samochody w ogóle od lat są projektowane też z założeniem odpowiedniego odzyskania tych materiałów, czy, czy też przeznaczenia ich do przetworzenia.
Ten współczynnik rośnie? Jak popatrzymy sobie na to, jak projektowane były samochody trzydzieści lat temu, a dzisiaj?
trzydzieści lat temu możemy powiedzieć, że tak naprawdę trzydzieści lat temu to były takie początki takiego podejścia do takiego demontażu fachowego, powiedziałbym nakierowanego na samochody.
Mhm.
dwutysięczny rok to jest ten moment, kiedy powstała szczegółowa legislacja w Unii Europejskiej, kiedy powstawały systemy dedykowane samochodów, kiedy te samochody zostały wyjęte, można powiedzieć, z tej ogólnej regulacji dotyczącej odpadów i została, został utworzony akt prawny dedykowany, za nim procedury, sposoby przetwarzania i też to, co pan redaktor wspomniał, poziomy odzysku, recyklingu, które i tak już są w tej chwili dość wysokie, bo one na początku były w okolicach dziewięćdziesięciu procent tego, co pozostaje z samochodu, żeby mogło być odzyskane albo ponownie użyte.
To niesamowite, tak. A e, czy my jesteśmy takim społeczeństwem dosyć odpowiedzialnym, że jak e, kończy nam się ten samochód, kończy się jego żywot, to my dostarczamy go tam, gdzie mamy, czy potem Straż Miejska z ulicy ściąga wraki porzucone?
Tutaj bywa różnie. Ja myślę, że ze społeczeństwem generalnie to nie ma większego problemu. Raczej jest dość zorganizowana, powiedziałbym, szara strefa, która, która próbuje odkupywać te samochody od takiego człowieka, który widzi, że ten samochód, no bo często wielu z nas spotyka kartkę, odkupię ten samochód, tak?
Mhm.
No bardzo często właśnie to jest związane z tymi podmiotami, które albo legalnie działającymi stacjami demontażu, które potrzebują tego materiału do swojej działalności, na której zarabiają, bo przecież taki pojazd z tym wszystkim, co tam jest, no to na tych odpadach można zarobić, tak? Sprzedając do huty, czy sprzedając do różnych innych podmiotów, wiele z nich można użyć, czy resztki opon mogą być wykorzystane przy tworzeniu asfaltu, tak? Przy tych wszystkich niezbędnych mas bitumicznych wykorzystywanych do budowania drogi. Natomiast problemem jest dość zorganizowana szara strefa, która bardzo często odkupuje te samochody po to, żeby wymontować z nich to, co jest najbardziej wartościowe, a pozostałą rzecz do przysłowiowego lasu.
Czyli co, katalizatory?
Katalizatory są wycinane już same z siebie na ulicy, ale jeżeli są, no to oczywiście katalizatory albo na przykład części, które można użyć ponownie i które dość dobrze się sprzedają, bo są popularne. I jest wymontowywane to, co jest dość popularne, co łatwo jest odzyskać, łatwo jest sprzedać, natomiast pozostała część do przysłowiowego lasu.
Mhm. No szkoda tego lasu.
No szkoda tego lasu, ale niestety ciągle się to dzieje i to jest bardzo trudny temat do zamknięcia, bo
A trudne w tym sensie, że co, nie wiemy, jak ich ścigać, czy, czy prawo jest niewystarczające w tym zakresie, niewystarczająco uregulowane, czy kary są za małe. Z czego to wynika? No.
ja myślę, panie redaktorze, to jest troszeczkę taki bardzo, powiedziałbym, problem teoretyczny z punktu widzenia prawa, czyli czy kara powinna być większa, czy powinna być większa skuteczność. Myślę, że wszystkie te elementy po trochu szwankują tutaj. To też problematyczną kwestią w tym całym obszarze jest to też to, że wiele tych na przykład inspekcji, które, które zajmują się tymi kwestiami, są inspekcjami lokalnymi, które są powiązane ze środowiskiem lokalnym i istnieje też pewna presja na przykład na nich, że donoszenie na sąsiada, który zajmuje się takim procederem, no to jest dość często bywa trudną rzeczą i też jest ten problem znany z punktu widzenia palenia byle oponą w piecach u sąsiada i widzimy wsie, w których dym ciągle leci w różnych kolorach, prawie jak w Akademii Pana Kleksa.
Mhm.
No i jeden sąsiad z drugim na siebie nie donosi, albo no różne bywają relacje, a nie daje się czym oddychać.
Czarny. No a nie da się czym oddychać.
To też jest podobnie, tak, że na przykład sąsiad, załóżmy się, zajmuje takim nielegalnym demontażem, gdzie wymontowuje to, co jest najbardziej kosztowne i najbardziej zyskowne i, i najłatwiejsze do przeprowadzenia. Pozostałą część gdzieś tam jest to zrzucane albo do zwykłych złomowisk, nieosuszony pojazd do końca, albo to jest zlewany gdzieś tam no, do normalnej studzienki ściekowej, gdzie, tak jak powiedziałem, normalnie powinien być separator, który ten olej wyłapie, a woda poleci sobie gdzieś. No więc yy, to jest wiele, wielowarstwowy problem, bardzo trudny do rozwiązania.
A czy my mamy, może ktoś próbował kiedykolwiek zrobić raport, jak duży to jest problem, ile my na tym tracimy pieniędzy, jak to jest, no, jako społeczeństwo, ile musimy zapłacić potem za usuwanie tych wraków, za straty środowiskowe, czy jeszcze nikt się o to nie pokusił? Czy trudno jest to w ogóle?
Yy, Panie redaktorze, myślę, że oczywiście szacowanie szarej strefy jest dość trudne, ale co jest ciekawe, w jednym z projektów ustaw, która zmieniała ustawę właśnie o recyklingu pojazdów wycofanych z eksploatacji, taka próba została podjęta i ja już w tej chwili nie pamiętam, jaki to był procent, ale to był dość znaczny i to, co było trochę szokujące, to sam ustawodawca, czy proponujący ustawę wskazał, że w ogóle ta szara strefa istnieje dość w istotnym poziomie i to nie były liczby rzędu jeden do dwa procent, tylko to były parę dziesiąt procent, dwadzieścia trzydzieści procent.
Pewnie dwadzieścia albo trzydzieści.
Także ten problem istnieje. Są organizacje stacji demontażu, które oczywiście też ten temat eksploatują. My też ten temat eksploatujemy, dlatego że z punktu widzenia i środowiskowego, ale także samego zysku dla tych podmiotów, które legalnie działają, tak? No bo w takim momencie, kiedy oni zostają z czymś, co jest najmniej rentowne, a to, co jest najbardziej rentowne, jest wyciągnięte przez tą tak zwaną szarą strefę, no to oni też nie mają wtedy na tym systemie takiego zarobku, w związku z tym zaczyna się kręcić cały mechanizm, który oni mówią, no my nie zarabiamy, w związku z tym producent powinien dopłacać do tego, do tego samochodu, który jest zezłomowany, co w wielu przypadkach nie ma jakiegokolwiek uzasadnienia, no bo tak jak powiedziałem, w tym samochodzie jest tyle materiału różnego rodzaju, a jeszcze w świetle gospodarki, która ma być teraz zamkniętą gospodarką cyrkularną, w związku z tym no to jak najgłębsze wykorzystanie, ponowne użycie, czy przekazanie, tak jak mówię, metali do huty, czy jakieś inne metody wykorzystania tego, no powinny być coraz szerzej stosowane.
Mhm.
A szara strefa, no raczej ich cel jest dość prosty, zarobić na tym. Kwestia środowiskowa czy inne pozostałe nie mają większego znaczenia.
Mówi się często o tym, że my y, jesteśmy takim skansenem Europy, jeśli chodzi o samochody używane, że cały czas są za stare te samochody. Czy w związku z tym my mamy taki, czy to jest poważny problem z tymi, z tym recyklingiem nieprzeprowadzanym tak jak, no to nawet nie można tego nazwać, ale z tym rozkradaniem i z takim porzucaniem tych wraków?
Znaczy, panie redaktorze, jedną rzecz trzeba na pewno powiedzieć. W Polsce jest wiele stacji demontażu, które działają tak jak należy, działają legalnie, działają w porządku. I oni mają problem z tą szarą strefą, także nie można w sumie powiedzieć, że niewłaściwie dokonywanym. Bardziej trzeba powiedzieć, że zbyt rozbudowaną szarą strefą.
Mhm.
No jest to oczywiście problem, ten starszy park i nawet powiedziałbym, że ma dwie twarze. Z jednego powodu to jest to, że dość duża ilość tych pojazdów jest. No więc z jednej strony możemy powiedzieć, że to jest z punktu widzenia prostych materiałów typu stal, no to gdzieś do przetworzenia do hut on trafia, no to jest to, można prawdopodobnie uznać, że to jest ok.
Natomiast z drugiej strony, z uwagi na to, że to są stare samochody, których już niezbyt wiele jednak się pojawia i one są bardziej na końcu tego swojego życia i też takiego technologicznego, to znowu jest problem z ponownym wykorzystaniem pewnych elementów z tych samochodów, no bo nie ma zbyt wielu klientów na takie, na te części, no bo, no bo one są gdzieś tam na końcu, więc to jest też problem stacji demontażu, że zajmują się rozbiórkami samochodów wiekowych.
Mhm.
Nie takich bardziej, powiedziałbym, jak to mówią, na czasie w tej chwili, tylko wiekowych, więc też jest, jest ten problem taki potem z ponowną na przykład sprzedażą niektórych części, które zdemontują.
A jak pan patrzy na ten rynek motoryzacyjny, to my staramy się, albo inaczej, my starać się możemy, ważne, żeby nas było stać. Stać nas na to, żebyśmy jeździli coraz nowszymi samochodami. Ja nie mówię nowymi, ale żeby ten park samochodowy w Polsce nie był już tam wielonastoletni, tylko się trochę odmładzał.
Znaczy ja myślę, e, panie redaktorze, że w dzisiejszych czasach, w momencie, kiedy te samochody coraz więcej kosztują, więc myślę, że będzie generalnie tendencja do coraz dłuższego używania samochodu. Tym bardziej, że to słyszymy z wielu stron, czy przewoźnicy chcą coraz dłużej używać tych samochodów, nawet jeżeli je kupią nowe. Myślę, że kwestia tego napływu starego samochodu to, to nie jest taka jakaś, powiedziałbym, bardzo poważna, dlatego że no, samochód używany jest normalną częścią rynku wszędzie, natomiast myślę, że większym problemem jest utrzymywanie tych pojazdów w odpowiednim stanie technicznym.
A to jest z kolei drugi ciekawy wątek. Czy my odpowiednio często jeździmy na badania techniczne, czy my odpowiednio często serwisujemy te samochody, tak żeby tam z nich nie dymiło, nie kapało i tak dalej, i tak dalej.
No to jest właśnie, panie redaktorze, dość ciekawa kwestia, dlatego z jednej strony, że właściwie nie mamy wyjścia, żeby nie pojechać na to badanie techniczne, no bo jeżeli nie pojedziemy, to, to
No, badania techniczne, no zmieniły się przepisy, one chyba zmieniły się, one stały się bardziej restrykcyjne, jeśli chodzi o te badania, ale to chyba dobrze, prawda?
stało się tak. Myślę, że wie pan, no lepiej by było stosować marchewkę niż kij, ale jest tego typu sytuacja, tak jak powiedzieliśmy, że jest wiele, wiele osób czy podmiotów, które kupują samochody w formacie takim, że bardzo stare, jeżdżą, aż on zupełnie stanie, za najmniejsze pieniądze, właściwie nic do niego nie dokładając i takie samochody są problema, problemem. Myślę, że dużym problemem jest to, że stacje, które coraz lepiej działają, ciągle są takie, które przepuszczają troszkę przymykając oko te samochody, które niekoniecznie powinny być puszczone. No i drugą rzeczą, którą jest to, że wydaje mi się, że też mają do dołożenia tutaj troszeczkę służby, które myślę, że stoją z boku ulicy i widząc dymiący samochód jednak powinny się pochylić nad tym problemem i coś tego kierowcy zapytać, a nie, nie reagować na tego typu sytuacje.
A nie puszczać, tak. Z drugiej strony tak sobie myślę o tych stacjach diagnostycznych i jeżeli my za badanie diagnostyczne cały czas płacimy taką samą stawkę przez wiele, wiele lat, ona się nie zmienia, jest ustawowo ustalona, to może tym diagnostom się po prostu nie chce. No, wszystko drożeje, a ich usługa kosztuje tyle samo.
Pamięta pan, ile lat już ta ust...
osiemnaście. Oś, ponad osiemnaście lat.
No, to, to, to żart jest jakiś.
Ponad osiemnaście lat jest ten. No to jest, to jest tak trudna sytuacja, w której chcemy znaleźć rozwiązanie polegające na tym, żeby stacje nie konkurowały między sobą usługą, no bo tak naprawdę powinny robić dokładnie to samo badanie, w związku z tym cena jest ustalona centralnie przez, w, w rozporządzenia.
No tak, ale inflacja jest, prawda?
Tak, ale panie redaktorze, też trzeba powiedzieć jedną rzecz, że tutaj się pojawia troszeczkę takiej kwestii politycznej, gdzie jak wiemy samochód jest rzeczą świętą w Polsce, bardzo ważną, a z drugiej strony nikt nie chciał podnosić kosztu, który jest związany z kierowcami. I teraz, jak sam pan rozumie, pomimo tego, że ta kwota jest stosunkowo niska i na pewno powinna ulec podwyższeniu, bo w dzisiejszych czasach, jeżeli widzimy to, co się dzieje w sklepach, to obiektywnie rzecz biorąc, ten prowadzący tą stację diagnostyczną, no on też musi jakoś zarabiać, tak? Bo to jest jakiś jego sposób na życie. I też potrzebuje tych pieniędzy, żeby ewentualnie modyfikować tą stację, kupować nowe urządzenia, no to wydaje się, że jednak ta cena prawdopodobnie powinna troszeczkę wzrosnąć i powinna być przeanalizowana i też myślę, że być może powinien być zaszyty w tej regulacji ustawowej jakiś mechanizm waloryzacji powiązany czy z inflacją, czy z jakimś innym wskaźnikiem, który by nie blokował tego typu sytuacji, gdzie mamy od osiemnastu lat tą samą cenę, no i próba jej zmiany jest oparta tak naprawdę o decyzję polityczną, a nie o racjonalne przesłanki.
Bo ja, ja to pewnie przejaskrawię, ale tak sobie myślę, jeżeli ten diagnosta od osiemnastu lat ma taką samą e, cenę, to nie kupi super dokładnego urządzenia, które mierzy poziom spalin. Może mu tam szwankuje, może niedokładnie pokazuje to, co powinno być na wyświetlaczu i dlatego puszcza te samochody czasami takie no, dymiące. No to, to jest, wie pan, przykład wymyślony i...
Ja myślę, że ja myślę, że diagności, diagności unikają takich sytuacji, bo z pewnością mają jakąś odpowiedzialność, włącznie z odpowiedzialnością prawną.
ale
Jednak jak jakiś wypadek by się zdarzył, czy coś innego się zdarzyło, no to wtedy mamy tak zwanego przysłowiowego prokuratora na głowie, wtedy mamy tłumaczenie się z tego, to jest jeden aspekt.
to by było na, na ich głowie, no tak.
Natomiast oczywiście to, co pan powiedział, jest dużo trudniejsza dyskusja ze środowiskiem stacji kontroli pojazdów na temat wymieniania urządzeń, czy pojawiania się nowych urządzeń, na przykład są nowe urządzenia, które potrafią w ciągu bardzo krótkim czasie zbadać to, czy jest filtr cząstek stałych zainstalowany, czy nie. Ale one są, nie są może najdroższe, ale też nie są najtańsze i wymagają inwestycji ze strony tej stacji. I też jeżeli ustawodawca zdecydowałby się ją wprowadzić jako obligatoryjną, no to wtedy podniesie się głos tych prowadzących stacje, no tak, z czego my mamy wziąć te pieniądze? No bo żeby zainwestować w tą stację, no to przecież to jest normalny biznes, tak? Więc on inwestuje, oczekuje pewnego zwrotu, tak? No bo przecież nie polega to na tym, że dostaje dotację od państwa i, i żyje z dotacji państwowej.
Jasne.
Nie, musi zarobić tymi badaniami na tą stację.
No ale to już na zupełnie inną rozmowę. Pewnie jeszcze kiedyś do tego tematu wrócimy. Michał Wekiera, P Z P M. Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Ernest Bodziuch, do zobaczenia.